Zespół do spraw Bogactw Naturalnych i Aktywów Narodowych. Jak wiadomo, szanowni państwo, Polska jest działką numer jeden na globusie. Bogactwa i niezmierzone perspektywy, jakie rysują się przed polskim narodem, są w dużym stopniu związane z tym, czy uda nam się zachować kontrolę nad skarbami polskiej ziemi, polskiej wynalazczości, polskiej myśli technicznej. Jako stały członek Komisji do Spraw Energii i Surowców Naturalnych głos zabiera pan poseł, prezes Ruchu Narodowego Robert Winnicki.
Proszę Państwa, Polska jest e, potencjalnie bardzo bogatym państwem. E, mamy duże złoża surowców naturalnych. Te duże złoża, część z nich jest, spora część jest ciągle nieeksploatowana. Tylko w ostatnim tygodniu miałem rozmowę na temat e, zasobów miedzi, która dzisiaj jest topowym, zwyżkującym materiałem na świecie, problemów e, K G H M-u, problemów e, z zawinioną, intencjonalną, a, a czasami wynikającą z e, przerażającej bezradności, bezwładu państwa, e, tak naprawdę e, sytuacją, w której nie eksploatujemy naszych zasobów, nie eksploatujemy naszych złóż. To jest jeden kontekst sytuacji. Drugi kontekst sytuacji to są nowe technologie e, związane chociażby, chociażby też z węglem, którego mamy dużo. Trzeci kontekst sytuacji to oczywiście presja Unii Europejskiej na nasze zasoby bogactwa naturalne, na ich eksploatację e, i niekorzystne rozwiązania w stylu pakietu klimatycznego, e, które wpływają dzisiaj i na energetykę, ale i na wszystkie inne przecież dziedziny dotyczące gospodarki tymi bogactwami. Tak naprawdę tematów, które ten zespół będzie poruszał, jest mnóstwo i mam nadzieję, że w dobrym gronie ekspertów, w dobrym gronie ludzi zaangażowanych w temat polskiego bogactwa i zasobów naszych naturalnych będziemy w stanie wypracować naprawdę dobre propozycje dla Polski.
Pierwsze organizacyjne posiedzenie Zespołu do Spraw Bogactw Naturalnych i Aktywów Narodowych już za chwilę. Przybyli na to posiedzenie licznie przedstawiciele organizacji, środowisk, które monitorują te kwestie. Jak napisaliśmy to w regulaminie naszego zespołu, będziemy zajmowali się pracą nad ustaleniem stanu faktycznego.
Jaka jest ewidencja złóż kopalin użytecznych w Polsce, jaka jest ich potencjalna wycena i jak wyglądały, wyglądać mają procesy koncesyjne na wydobycie złóż, na eksploatację złóż bogactw naturalnych. Jesteśmy wolnościowcami, narodowcami. Z jednej strony leży nam na sercu interes narodowy, racja stanu, której zabezpieczyć nie można bez bezpieczeństwa energetycznego, surowcowego. No i tu rzecz w tym, żeby Polacy pozostali gospodarzami, żeby to naród polski przede wszystkim czerpał zyski z tych niezmiernych bogactw, żeby te zyski nie były przepalane ani przepuszczane przez to, co nazywamy zintegrowanym systemem paśników partyjnych, żłobów, koryt dla cwaniaków, które niestety bardzo często, za które niestety bardzo często uznać można spółki Skarbu Państwa, które w praktyce nie okazują się najlepszymi gospodarzami w naszym własnym kraju. Z drugiej strony leży nam na sercu sprawa indywidualnej wolności, a więc na przykład rysująca się kwestia demonopolizacji systemu bezpieczeństwa energetycznego w Polsce. O tych sprawach będziemy mówić na kolejnych posiedzeniach naszego zespołu. Mam nadzieję, że w miarę upływu tej kadencji będziemy zbliżali się do redakcji ostatecznej raportu o stanie państwa i ziemi polskiej na tym tak skonkretyzowanym odcinku. Bardzo pan prezes, pan prezes Konrad Berkowicz.
Ja, ja może jako przedstawiciel tego, ja może jako przedstawiciel właśnie tego wolnościowego skrzydła Konfederacji zwrócę uwagę, że w Chile jeszcze przed kontrrewolucją, jak, jak rządzili komuniści, no to Chile, które miało właśnie spore zasoby miedzi, tą miedź importowała z zagranicy, bo tak się kończy właśnie socjalistyczne zarządzanie gospodarką i chcemy powstrzymywać takie tendencje w Polsce. To też jest zgodne właśnie z interesem narodowym, żeby mądrze, efektywnie korzystać ze swoich zasobów, z bogactw naturalnych swojego kraju, a nie je marnować albo w ogóle nie, nie, nie doprowadzić do sytuacji, w której leżą odłogiem, a my importujemy coś z zagranicy. Dziękuję.
Dziękujemy za uwagę. Czy są pytania? Do zobaczenia zatem na kolejnych posiedzeniach naszego zespołu. Z Panem Bogiem.